Już po raz kolejny spotykamy się w magicznym otoczeniu Ogrodu Botanicznego U M C S na pikniku pracowników Związku Uczelni Lubelskich i Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. W tym roku świętować będziemy podwójnie, bowiem spotykamy się w Dniu Dziecka. Oglądajcie dalej, aby zobaczyć, jakie atrakcje przygotowali organizatorzy.
Ta integracja środowiskowa trwa od kilku co najmniej lat, a nabiera pełni treści w nowym wymiarze od lat czterech, czyli od początku kadencji rektorskich poszczególnych uczelni lubelskich miasta Lublin. I cieszę się ogromnie, że tych inicjatyw nam nie brakuje. Mam nadzieję, że w kolejnym czteroleciu będziemy dalej z nowymi pomysłami się do Państwa zwracali, ale póki co czas na odpoczynek, czas na świętowanie. Witam kolegów, witam koleżanki z zaprzyjaźnionych uczelni, witam Państwa i zapraszam serdecznie do udziału w tym wyjątkowym święcie akademickim.
Również cieszę się, że no tak liczne, cały czas wzrastające grono naszych przyjaciół z wszystkich uczelni będzie miało okazję do spotkania się, do nawiązania, pogłębienia tych niesamowitych przyjaźni, które mamy od wielu, wielu lat.
Katolicki Uniwersytet Lubelski Jana Pawła drugiego z radością, z entuzjazmem włącza się w organizację tego wydarzenia. Myślę, że to jest znakomita okazja, by nie tylko lepiej się poznać, ale też właśnie miło spędzić czas.
Państwo mogą zobaczyć, jakie są efekty naszej wspólnej pracy na witrynie internetowej Związku Uczelni Lubelskich. Tam są takie trzy główne obszary: nauka, kształcenie, komercjalizacja. Ale jak to mawiają, nie samym, nie samą pracą człowiek żyje. W związku z czym serdecznie Państwa zapraszamy. Chcielibyśmy się bliżej poznać, nie tylko jako pracownicy, ale również wszyscy, bo jest to dodatkowy wymiar i jest to dodatkowa synergia, którą właśnie Związek Uczelni Lubelskich umożliwia i zapewnia.
Cieszy również wysoka frekwencja i cieszą również występy studentów lubelskich uczelni, Teatru I T P, Ines Czajkowskiej, Alberta Populi czy Katarzyny Skowyry.
Jako prowadzący przygotowaliśmy licz, liczne konkursy, dlatego e, wierzymy, że wspólnie będziemy mogli udać się we wspólną zabawę w Ogrodzie Botanicznym U M C S.
Zachwyceni okolicznościami przyrody i mnogością przygotowanych atrakcji żegnamy się z tegoroczną edycją pikniku pracowników lubelskich uczelni. Niecierpliwie czekamy na kolejne odsłony tego wydarzenia. Mamy nadzieję, że do zobaczenia za rok.